Od wielu lat jednym z zabiegów w naszym uzdrowisku jest borowina. Borowinę wykonujemy w zawijaniach częściowych, a także w zawijaniach całkowitych. Wykonujemy również fasony borowinowe. Temperatura borowiny wynosi 42 stopnie.
Przyjechałem do Iwonicza Zdroju odbyć rehabilitację po urazie, który odniosłem na nartach. Był to uraz kolana. No i będąc tutaj, miałem tych zabiegów 120, przebywając na turnusie rehabilitacyjnym. Przyjeżdżając tutaj, w zasadzie chodziłem utykając. Turnus zbliża się do końca. Mogę powiedzieć, że chodzę i wychodzę o własnych siłach.
W Szpitalu Uzdrowiskowym Excelsior prowadzimy leczenie osób ze schorzeniami narządu ruchu. Głównie w profilach reumatologicznym, ortopedycznym i neurologicznym. W jednym miejscu pacjenci mają 100% świadczeń, oprócz zakwaterowania, wyżywienia mają bogatą bazę zabiegową oraz całodobową opiekę lekarsko-pielęgniarską.
W Uzdrowiskowym Zakładzie Przyrodoleczniczym możemy skorzystać z bardzo wielu zabiegów. Jednym z najważniejszych są kąpiele mineralne na naturalnym surowcu, a naturalnym surowcem Iwonicza są wody mineralne. Obok borowiny możemy skorzystać z kąpieli mineralnych, kwasowęglowych, kąpieli wirowych, masaży podwodnych, wzbogaconych o kinezyterapię, fizykoterapię.
Jedna noga leży prosta na makaronie, druga noga, przyciągamy kolano do I chwycić rękami blisko głowy.
Na terenie Podkarpackiego Ośrodka Terapii Solnej funkcjonują dwie jaskinie. Jaskinia solna z haloterapią i jaskinia solna z aromofitoterapią. Jeżeli chodzi o jaskinię solną z haloterapią, w trakcie seansu wdychamy naturalny aromat naszej soli iwonickiej, natomiast w drugiej jaskini solnej z aromofitoterapią można relaksować się przy zapachu olejków herbacianych, sosnowych, migdałowych, bądź każdego innego wybranego przez klienta.
Jedną z najnowszych ofert uzdrowiska są zabiegi odnowy biologicznej. Tutaj dbamy nie tylko o zdrowie, ale także o znakomity wygląd skóry i odmłodzony organizm. Pijalnia jest sercem uzdrowiska. Tutaj spotykają się wszyscy w celu odbycia najbardziej tradycyjnej kuracji pitnej. Ale tutaj też spotyka się tradycja z nowoczesnością. Ona spotyka się w uzdrowisku w wielu miejscach, ponieważ oprócz tradycyjnych zabiegów coraz bardziej rozszerza się oferta lecznictwa uzdrowiskowego i zabiegów towarzyszących, również odnowy biologicznej, również jaskini solnej, aromaterapii. Iwonicz Zdrój jednak w pewien sposób wyróżnia się swoją innowacyjną ofertą. Mianowicie podczas zabiegów kąpielowych w wodach iwonickich stwierdzono ich zbawienny wpływ na skórę człowieka. Skóra odżywa, nabiera blasku, staje się zdrowsza. I dlatego uzdrowisko Iwonicz jako jedyne w Polsce podjęło się produkcji kosmetyków pielęgnacyjnych na bazie leczniczych wód termalnych Iwonicza.
Kuracjusze mogą korzystać z wycieczek do Krosna, Żarnowca, Odrzykonia, w Bieszczady, do Łańcuta, a także do Lwowa, Bardejowa, Koszyc i Miszkolca.